Asus Transformer Book T100 to tablet z przypinaną klawiaturą. Ponieważ pracuje pod kontrolą Windows 8, idealnie sprawdza się zarówno w roli tabletu, jak i małego laptopa. Całość jest stosunkowo lekka i waży tylko 1100 gramów. Sprzęt swobodnie mieści się nawet w małej torbie. Mechanizm odłączania i przełączania tabletu od stacji bazowej pracuje bardzo precyzyjnie i nie wymaga wyłączania urządzenia. Na module klawiatury znajduje się duży port USB 3.0, zaś na tablecie są złącza micro USB, micro HDMI i słuchawkowe oraz gniazdo na karty pamięci microSD. Wyświetlacz ma szerokie kąty widzenia, przyjemnie nasyconą kolorystykę i jest bardzo kontrastowy. Z przyjemnością ogląda się na nim obrazy i strony www. Klawiatura jest wystarczająco duża, by móc wygodnie na niej pisać. Poniżej znajduje się touchpad, którego możemy używać równolegle z dotykową obsługą ekranu. Zainstalowany w urządzeniu procesor to czterordzeniowy Intel Atom taktowany zegarem 1,33 GHz lub 1,86 GHz w trybie turbo. Dostępna pamięć to 2 GB pamięci RAM. Taka konfiguracja świetnie sprawdza się wraz z systemem Windows 8, który łączy wygodę dotykowego interfejsu opartego o kafle wraz z klasycznym pulpitem, na którym uruchomimy znajome PC-owe aplikacje. Mocnym atutem jest to, że jako gratis dostajemy pełną wersję pakietu biurowego Microsoft Office, standardów edycji tekstów, tworzenia arkuszy i prezentacji. Z dotykowych możliwości Windows 8 skorzystamy w dostosowanych do tabletów aplikacjach ze sklepu Marketplace, w tym gier. Wbudowany w tablet dysk SSD ma pojemność 32 GB, jednak po podłączeniu klawiatury zyskujemy również dostęp do dodatkowego dysku twardego o pojemności 500 GB. To na nim zapiszemy duże pliki i PC-owe aplikacje. Dzięki wytrzymałej baterii możemy pracować z Asusem Book nawet do 10 godzin. Tablet dostępny jest z modemem USB Huawei E3131 lub routerem Wi-Fi ZTE MF63 w ofercie biznesowej T-Mobile. Asus Transformer Book T100 to udane połączenie tabletu z mobilnym laptopem. Dzięki systemowi Windows 8 z dopracowanym dotykowym interfejsem tablet sprawdza się doskonale, gdy chcemy wygodnie przeglądać strony www lub bawić się multimediami, a po podłączeniu klawiatury zamienia się w praktyczne mobilne stanowisko pracy z pojemnym dyskiem twardym. T-Mobile, sieć największych możliwości.